Druga metoda, również dostępna dla każdego z Was. Zastanów się przez chwilę, czy w Twoim życiu powracają systematycznie pewne nieprzyjemne sytuacje i wydarzenia, jakby powtarzający się scenariusz dotyczący ciągle tej samej dziedziny życia. Na przykład macie dobre wykształcenie, wysokie kompetencje, ale kariera się nie rozwija, słabo zarabiacie, a w pracy zawsze awansuje ktoś inny. Albo zawsze trafiacie na egoistycznych, toksycznych partnerów, którzy was nie doceniają i nie szanują, chociaż tym razem miało być już tak pięknie. Jeżeli widzicie bardzo duże podobieństwo pewnych wydarzeń, sytuacji wracających do waszego życia, to jest bardzo prawdopodobne, że to efekt działania obciążającej was karmy. W rosyjskiej szkole psychotronicznej mówi się na to efekt wiadra z dziurawym dnem. Niezależnie ile wysiłku włożysz w dany aspekt życia, jeżeli działa tam negatywna karma z poprzednich wcieleń, rezultaty są żadne albo mizerne, bo obciążająca karma to właśnie to dziurawe dno, które sprawia, że nie jesteś w stanie osiągnąć spełnienia i sukcesu w danej dziedzinie życia. Czy można z tym cokolwiek zrobić? W jaki sposób wyrównuje się karma z poprzednich wcieleń? Jak można z nią pracować? Omówię te zagadnienia w kolejnych nagraniach. Jeżeli jesteś zainteresowany, nie przegap nowych materiałów, obserwuj ten profil.